Czy każde zadanie ze zderzeń sprężystych można rozwiązać w prosty sposób? Czy wiesz, że czyha na Ciebie układ równań prowadzący do równania kwadratowego? Wiem, jak w prosty sposób to ominąć. Nazywam się Rafał Zakrzewski i pomagam maturzystom osiągnąć lepsze wyniki na maturze z fizyki. Oto zadanie maturalne.
Dwie różne kule o masach M jeden i M dwa zderzają się centralnie idealnie sprężyście. Przed zderzeniem prędkości kul miały przeciwne zwroty i wynosiły V jeden oraz V dwa. Wykaż, że po zderzeniu prędkości obu kul wyrażają się wzorami. V jeden końcowe jest ułamek i u góry mamy V jeden razy w nawiasie M dwa minus M jeden plus dwa razy M dwa V dwa. Wszystko jest przez M jeden plus M dwa. Natomiast prędkość druga końcowa wyraża się analogicznym wzorem, gdzie u góry w liczniku mamy V dwa razy M jeden minus M dwa plus dwa M jeden V jeden i w mianowniku tak samo M jeden plus M dwa. Zróbmy sobie do tego rysunek. Czy mamy kulę pierwszą, która podąża z prędkością V jeden w stronę kuli drugiej, M dwa i prędkość V dwa. Dochodzi do jakiegoś zderzenia i w wyniku tego zderzenia kula pierwsza wraca z prędkością V jeden K, a kula druga odbija się w stronę przeciwną z prędkością V dwa K. Ok, przyjmijmy sobie, że oś układu w obu przypadkach jest zwrócona w prawo i zapisujemy dwie zasady zachowania. Najpierw zasadę zachowania energii, czyli mamy energię kinetyczną przed zderzeniem pierwszej kuli i energię kinetyczną drugiej kuli. Po zderzeniu też mamy dwie energie kinetyczną, tylko troszeczkę zmieniły się wartości prędkości pierwszej kuli i wartość prędkości drugiej kuli. Zasada zachowania pędu, tutaj to już jest wektor, więc ważny jest zwrot, bo to była ta oś x-ów. I mamy tak M jeden V jeden, bo zwrócony w prawo, minus M dwa V dwa i mamy pęd przed zderzeniem. Po zderzeniu mamy M dwa V dwa końcowe, a M jeden jest z minusem V jeden K, bo jest w lewą stronę. I teraz Jest to układ równań, w których są dwie niewiadome, V jeden K i V dwa K, i obie są na przykład w pierwszym równaniu w kwadratowym, kwadratowej postaci. To jest niebezpieczne, bo kiedy wyznaczymy sobie V jeden K z równania drugiego, wstawimy do górnego, przed nami równanie kwadratowe. Dobra, zrobimy teraz taki trik, który ułatwia, żeby ominąć ten kłopot. Przeniesiemy, tylko tak najpierw razy dwa, przeniesiemy wszystko, co ma M jeden na lewą stronę, a zostawimy to, co ma M dwa po prawej stronie. Czyli już po pomnożeniu przez dwa mamy M jeden, V jeden kwadrat minus V jeden końcowe kwadrat, a po prawej stronie mamy M dwa i V dwa końcowe kwadrat minus V dwa kwadrat. W drugim równaniu zrobimy tak samo, czyli M jeden, V jeden plus V jeden końcowe, a tutaj będzie M dwa, V dwa końcowe plus V dwa. Spinamy klamrą i teraz dokonujemy dzielenia stronami. W normalnym zadaniu z matematyki takie dzielenie stronami wymaga założenia, że nie dzielimy przez zero. Ale nie mamy zera w drugim równaniu, ponieważ ani masa pierwsza, ani druga nie jest zerem, bo by znaczyło, że kula jest bezmasowa, ani prędkości nie są zerami równocześnie, bo to by znaczyło, że dwie kule są nieruchome i w wyniku tego, że są nieruchome, zderzają się ze sobą. Takie zupełnie niefizyczne, czyli możemy podzielić stronami. Przy podzieleniu stronami, ja sobie to zaznaczę jako taka kreska, otrzymamy tak, M jeden i M jeden się skraca. U góry mamy wzór stronnego mnożenia. Ja go napiszę, żebyśmy zobaczyli, co nam się skróci. O, tylko powinienem to napisać bez kwadratu. Ok. Czyli mamy V jeden minus V jeden K, to jest pierwszy nawias. Drugi nawias jest V jeden plus V jeden K. I to wszystko dzielone przez V jeden plus V jeden K. Równa się, drugim się M dwa skraca po prawej stronie i mamy V dwa K minus V dwa i V dwa K plus V dwa. I wszystko przez yy, V dwa K plus V dwa. No teraz tak, skracamy sobie nawias z dodawaniem i tutaj nawias z dodawaniem. I otrzymujemy równanie, które wygląda tak. V jeden minus V jeden K równa się V dwa K minus V dwa.
Od razu zamieniamy na postać równoważną, ale wygodniejszą dla nas, ponieważ możemy podstawić V dwa K za chwilę do równania zasady zachowania pędu. Będziemy mieli V jeden plus V dwa minus V jeden K. To równanie bierzemy, bierzemy sobie w ramkę. Dzięki temu nie zgubimy go.
Jeśli chcesz tak sprawnie rozwiązywać zadania z fizyki, powtórzyć cały materiał, bez stresu przystąpić do matury z fizyki, to idealnym rozwiązaniem jest połączenie kursu i korepetycji, czyli intensywny program maturalny przygotowany przez Nauka Fizyki. To nowe rozwiązanie pozwala pracować we własnym tempie i równocześnie korzystać z konsultacji na żywo z nauczycielem, czyli ze mną. Link do tego programu dwa w jednym znajdziesz w opisie do tego filmu na dole.
I teraz to równanie, to jest nasze kluczowe równanie. Do niego wstawiamy informację o V dwa K. I wygląda to tak. M jeden, V jeden plus V jeden K równa się M dwa i wstawiamy V jeden plus V dwa minus V jeden K plus V dwa. Wymnażamy i wy-, znaczy przesuwamy na lewą stronę wszystko, co ma V jeden K. Czyli mamy tak M jeden V jeden K plus M dwa V jeden K równa się, z tej strony mamy tak dwa M dwa V dwa plus M dwa V jeden i minus M jeden V jeden. V jeden K przed nawias M jeden plus M dwa, a tutaj będziemy mieli tak, możemy pisać dwa M dwa V dwa plus V jeden, a w nawiasie będzie M dwa minus M jeden. Dzielimy przez ten nawias i mamy już postać wzoru na pierwszą prędkość i zaraz sprawdzimy, czy to jest to samo, a nawet możemy zmienić kolejne, żeby to się upodobniło. Czyli najpierw napiszę V jeden razy nawias M dwa minus M jeden i to jest początek tego, co tam jest do wykazania, plus dwa M dwa V dwa przez sumę mas M jeden plus M dwa. Czyli to nam się udało dowieść. Teraz musimy podstawić do tej ramki. V dwa K równa się V jeden plus V dwa Minus i teraz ten kreska łukowa V jeden M dwa minus M jeden plus dwa M dwa V dwa przez M jeden plus M dwa. Wspólny mianownik M jeden plus M dwa. I teraz kiedy mnożymy M jeden razy V jeden i V dwa, no to mamy M jeden V jeden, potem mamy M dwa V jeden i potem mamy M jeden V dwa i M dwa V dwa. Tutaj napiszmy plus, bo przenosimy się niżej i przepisujemy to V jeden. Może tutaj wymnożę na moment, będzie wygodniej zobaczyć. V jeden M jeden plus dwa M dwa V dwa i ten sam mianownik. No i teraz tak, od razu widać, że M jeden V jeden jest w pierwszym ułamku w liczniku i tutaj jest tak samo, tylko z minusem, ale jak weźmiemy ten minus, to się zrobi z plusem, czyli mamy na pewno dwa M jeden V jeden. Potem mamy tak M jeden M, przepraszam, M jeden V dwa jest tutaj i M dwa V dwa jest i tutaj, i tutaj, czyli powstanie nam V dwa przed nawiasem, M jeden minus M dwa, bo mamy minus dwa M dwa plus M dwa, czyli jest minus M dwa. Natomiast elementy, które mają krzyżowo M dwa V jeden i minus M dwa V jeden, czyli to znaczy sobie gwiazdeczką, czyli to i to skasuje się. I zostanie wobec tego tylko napisanie dołu M jeden plus M dwa. Oba równania dokładnie takie, jak oczekiwaliśmy, co kończy dowód. Udało się bez problemu, aczkolwiek trzeba uważać, żeby nie wkopać się w równanie kwadratowe, bo będzie trzeba liczyć deltę, no i tu się można pomylić. A tak równanie liniowe, rozwiązanie zerowe nas nie interesuje. Wielkie dzięki i do zobaczenia.